Cześć wszystkim, z tej strony Munio, a dziś jesteśmy po raz kolejny na mapie Layton Lakes, ponieważ tutaj, jak wam w ostatnim shorcie pokazywałem, mam ten wabik na wapiti, inaczej jelenia kanadyjskiego. I chciałbym wam <clears throat> podziękować bardzo za liczby, które wykręciliście pod ostatnimi shortcami i za 10 subów, no 16, ponieważ już pod jednym short, nie, pod dwoma shortsami wrzuciliście, daliście radę wykręcić tyle subów i bardzo wam za to dziękuję. I w ogóle dziękuję wam za te no 19 łapek w górę pod jednym shortsem. To naprawdę jest, byłem w niebo wzięty, że coś takiego w ogóle udało się wam zrobić. I w ogóle, że komuś się podoba, to bardzo jestem zadowolony i bardzo wam dziękuję. Tej postarajmy się coś zobaczyć. Bardziej to wypatrzeć, ale nic tu niestety nie widzę. Chyba. Tutaj zobaczmy. Nic tu nie widzę. Co? Chwila, chwila, chwila. Co tu się stało? No. O, chwila, chwila. Jeszcze coś, jeszcze gdzieś chyba coś leciało. Jeszcze coś chyba leciało. O dobra, tutaj ten leży. Ale kurczę, nie zdążyłem przeładować na amunicję na ptaki i strzelałem do niego z amunicji na lisy. Tak. Tak. Tak, ja. O, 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 o. Coś tu chyba jeszcze. O, tak, oczywiście. Pyk. I mamy go! Tak jest! Jaki ogromny indyk, co? Ale jakby go keczupem potryskali, taki czerwony. Ale jak? Chwila, nawet zdjęcie się jeszcze zrobię, ponieważ... Jaki indyk ogromny. O, na pamiątkę będzie. Tej no tak, zła amunicja, ponieważ... Ale srebro, ale mamy srebro. Chwila, ja mam w domu i coś na indyki, czy nie? Chyba nie mam.
Tylko sobie zapiszę. Głuszec, nie, ten głuszec był ładny. Żubr, jeleń, bażant. Bażanta chyba już wypchałem, to ja go sobie zastąpię. Okej, pyk. I lecimy po tutaj, po tego. Kurczę, mam jeden pocisk tylko w komorze. Nie wiem, jak ja z tym przetrwam. Ale ile tu było indyków? Co tu się stało? Martwa strefa. A gdybyście nie wiedzieli, co to martwa strefa, to jest to, że po prostu zwierzęta tu będą unikać tego miejsca, ale po jakimś czasie już ta martwa strefa zniknie. I tutaj trafiono w organ nieżywotny? Tak, oczywiście. A tutaj chyba tak, samiczka. No i dostała w płuco, ciało, lewe płuco, wątroba. No i też zła amunicja, bo trochę nie zdążyłem przeładować. Widzowie, usłyszałem właśnie jakiegoś tutaj króliczka. Tutaj nie popełnię tego samego błędu. Trochę amunicji na te ptaki mam, powiem, trochę mam. Dobra. Przeładowana. Piesek, szukaj. Gdzie ty jesteś? Tu. Ale tu jest królik. Szukaj królika. Przepraszam, zająca, zająca. Ty tu je. Dobra, dobra, już, no już pójdę do ciebie, już do ciebie pójdę. No powiedz mi, co ty tam takiego widzisz, co? Co ty tu takiego widzisz? Ja myślę. O, skrada się, no to musi być gdzieś blisko. Tam nie. No gdzie on jest? Dobra, tu piesek. Weźmy, ustawmy się za pieskiem, żebyśmy widzieli to, co on. Tak jak w tym shortcie, w którym wykręciliście te niesamowite liczby, właśnie zdradziłem imię mojego pieska, który był, i ono brzmi Szlaki, jeśli shortca nie oglądaliście. Właśnie tutaj... Broń. Podejdź. Ja tutaj ciągle jakieś komary latają i ja myślę, że to jest, nie wiem, jakaś zwierzyna czy coś.
O tu. Tu mam pieska. Gdzie jest zwierzyna? O, to jest pytanie. Więc jest jakiś królik, który kampi się za drzewem i nie chce mu się wyjść. I on, ten piesek się skrada, ja na pełnym sprincie lecę. Gdzie to jest? Ja no ja nie wierzę. Jest jakieś żerowisko. Nie, może tam coś jest? Nie. O! No wreszcie po prostu! Chwila, gdzie one są? Już teraz ich nie widzę. O, tu. Tu jeden. A tu sanie, tu. Dwie samice? Chyba tak. Czemu ja go nie widzę? Nie, nie. Chwila, co gdyby... Nie, nie, nie. Chwila, w ogóle ile mam na... A, dobra. Sorry, musiałem kasznąć. Chwila. Pompa. Tu patrzę. No i kurczę, nic nie ma. Kaczki, ja się próbuję skupić. No wreszcie mnie zobaczyły po prostu. Nie mogły wcześniej. No wyjdź, wyjdź, wyjdź. O tu. I są tu jeszcze jakieś? Chwila, bo one są tak wolne. Weźmy sobie, przeładujmy. Dobra. Te króliki są tak wolne, że to lepiej nie mówić. Ja je po prostu mogę w sekundę dogonić, ale żadnego tu nie widzę. Jak na razie to polowanie zapowiada się na zwierzynę drobną. Czy on już uciekał?
A ty, piesku, gdzie jesteś? Piesku, piesku, o, tu. Dziękuję, piesku. Dostaniesz smakołyk. Znów musiałem kasznąć. Jeszcze cię pogłaskam. Nie. O, pochwałę. Ja chyba tu jakieś święto dziękczynienia będę mógł zrobić, bo kurczę, dwa indyki, zając. No i tyle rzeczy. A nie. Chodź tu. Dobrze, a więc ja się kieruję nadal do tego punktu. Jakby jakieś dziecko się... Nie powiem co. No idą do mnie. Tu już widzę, jak jeden się wyłania. O, cała banda idzie. Mogliście mnie trochę słabiej słyszeć, bo mikrofon mi się trochę odchylił. Lecz teraz chyba już mnie dobrze słyszycie. Ale ile ich? I tu jeszcze! A tam mulak. O, wskazuje mi. Chwila. Kurczę, jeszcze bym... Polska kuro. Co ja O, kurczę, ale mnie zachwiało. Ale tu idzie sobie. I nie wiem, czy do tego? Czy do tego? Chyba do tego, bo on ma takie bardziej lepsze zakończenie poroża. Nie no, to jest jakaś Eurowizja. Ty sobie do mnie... Jak ta trawa mi zasłania! Dobra, ja sobie poczekam na nie, totalny chill.
Taki chillik, totalnie. Sobie trochę pokrzyczę. W ogóle kogo ten mój pies wskazuje? Jest 100 metrów ode mnie. No trochę więcej. O, tu wreszcie te samce do mnie idą, po prostu. Chwila, ja muszę je trochę obejść. Chłopaki, poczekajcie, ja sobie ja was trochę obejdę od boku. A on tamte wskazuje. Kurczę. Nie no, on się na mnie autentycznie patrzy. Nie widzisz mnie. Nie no, dobra. On mnie widzi. On mnie widzi. Dobra, odwrócił się. Dobra. Na kark. Jeszcze drugi raz. Dobra, do tego już nie strzelałem, ponieważ... Tutaj dzięki pies. Dzięki piesełek. O kurczę, o, już padł. On już zaraz padnie, ponieważ tutaj... Ja powiem, że polowanie na jak dotąd bardzo udane. Bardzo udane. No trochę mi nie szło, ponieważ kilka ujęć tutaj jest wyciętych, niestety. I mówię, dobra, nie, ja nie nagrywam tego odcinka, ale kurczę, mówię, dobra, znalazłem to, ale kurczę, tamto wapiti, co było w zeszłym odcinku, to było według mnie takie ładniejsze. Przyjrzyjmy się. O, na kark? No, o, no oczywiście. I tutaj... Chwila. To jest trafienie. Ta, rozum... Alem, żem go trafił. Ale trafienie. Spójrzcie. Chwila, nie wiem jak wam to... O. Nie, super trafienie <laughs> jak dla mnie. Ale kurczę, ale ładnie tutaj na kark idealnie dostał. Dobrze, widzę. A czekajcie, bo ja tu jeszcze... Dobra, piesku, ten karabin nieprzeładowany. Dobrze widzowie, ja wam chciałbym teraz podziękować za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!